Witam na trzecim odcinku ciekawostek ze świata lotnictwa. Dziś zaczynamy od Krakowa. Na początek smutna informacja dla lotniska w Krakowie. Wrzesień słabszy od sierpnia, ponad trzydzieści tysięcy mniej pasażerów. Kraków Airport obsłużył we wrześniu czterysta dwadzieścia dziewięć tysięcy pasażerów, poinformowało w oficjalnym komunikacie lotnisko stolicy Małopolski. Kraków Airport jednak się nie poddaje. Rusza rozbudowa płyty postojowej samolotów na lotnisku w Krakowie. dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odbyła się konferencja prasowa inaugurująca rozpoczęcie rozbudowy płyty postojowej samolotów w części zachodniej Międzynarodowego Portu Lotniczego imienia Jana Pawła drugiego Kraków-Balice. Inwestycja o wartości około stu trzydziestu trzech milionów złotych, którą zrealizuje firma Max Bögl Polska, poprawi przepustowość płaszczyzny postojowej samolotów. To jeszcze nie wszystko z Krakowa. Lotnisko w stolicy Małopolski wprowadza ułatwienia dla pasażerów. Kraków Airport z bramkami biometrycznymi. Od dziś na lotnisku Kraków-Balice można korzystać z dziesięciu nowo zainstalowanych bramek A P C do automatycznej odprawy granicznej. Łukasz Kmita, wojewoda małopolski, przekazał na ręce Straży Granicznej w Krakowie-Balicach specjalistyczny sprzęt o wartości pięciu przecinek sześciu miliona złotych. W konferencji prasowej uczestniczył także Łukasz Smółka, wicemarszałek Małopolski, P Ł K S G Renata Obrzut, komendant placówki Karpackiego Oddziału Straży Granicznej, a także P Ł K S G Wincjusz Tęczar, komendant placówki Straży Granicznej w Krakowie-Balicach oraz Radosław Woszek, prezes zarządu Kraków Airport. Szybkim krokiem przechodzimy do Ryanaira. Nowe trasy Ryanaira do Irlandii z Gdańska i Poznania. Linie lotnicze Ryanair przywrócą w sezonie letnim przyszłego roku sto procent ruchu sprzed pandemii w portu w Cork. Nowe połączenie z Irlandią jeszcze tej zimy zyskają Gdańsk i Poznań. Dzięki tak szybkiemu rozwojowi Ryanair może cieszyć się dziesięcioma milionami pasażerów we wrześniu. Ryanair poinformował o dobrych wynikach przewozowych we wrześniu. Wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku był dwa razy lepszy od września zeszłego roku. Polskie linie lotnicze LOT lecą do Dubaju i liczą na Expo. P L L LOT uruchomił połączenie pomiędzy Warszawą a Dubajem. Na trasie będzie konkurował z Emirates i Fly Dubai. To bardzo silna konkurencja, ale LOT będzie korzystał na krajowym i regionalnym ruchu na wystawę światową. Czy uda mu się zostać w Dubaju na dłużej?
Lot. Zniesienie ograniczeń w U S A to ogromna szansa. Szczepienia nie będą problemem? Stany Zjednoczone dopuszczą na swoje terytorium zaszczepionych podróżnych. To świetna informacja dla linii lotniczych z Europy, w tym polskich linii lotniczych LOT. Dla naszego narodowego przewoźnika to kluczowy rynek, a ruch polonijny w grudniowym okresie świątecznym może znacząco poprawić wyniki finansowe i przewozowe spółki. Rok temu wizyty nie były możliwe. Jesienny City Break z Wrocławia. Loty za niecałe sto złotych. Kilkanaście kierunków do wyboru w atrakcyjnych cenach. To brzmi jak dobrze zaplanowany jesienny City Break. Zwłaszcza, że do wrocławskiego rozkładu lotów wchodzą nowe połączenia. No to teraz coś z innej beczki. Air Europa na krawędzi upadku, kłopoty z przedłużeniem rządowego wsparcia. Linie lotnicze Air Europa mogą nie zostać objęte przedłużeniem rządowego wsparcia. To zwiastuje duże kłopoty przewoźnika z Półwyspu Iberyjskiego ukierunkowanego na rejsy długodystansowe do Ameryki Łacińskiej i Północnej oraz na Karaiby. Wróćmy do Warszawy. Milionowy pasażer na lotnisku Chopina po szczycie wakacyjnym. Liczba pasażerów stołecznego lotniska zarządzanego przez przedsiębiorstwo państwowe Porty Lotnicze przekroczyła we wrześniu milion. To wynik zdecydowanie lepszy od prognoz. Więcej połączeń z lotniska Chopina. Nowa trasa Wizz Air. Jesień na lotnisku Chopina obfituje w nowości. pierwszego października linie lotnicze Wizz Air ogłosiły uruchomienie lotów z Warszawy do Marrakeszu. Na koniec znowu Warszawa i Dubaj. Linie Fly Dubai już latają do Budapesztu i Warszawy. Linie lotnicze Fly Dubai uruchomiły od trzydziestego września rejsy do Warszawy i Budapesztu. Przewoźnik będzie latał cztery razy w tygodniu z Dubaju do Budapesztu i codziennie na lotnisko Chopina w Warszawie. Będzie to drugie po Krakowie polskie miasto obsługiwane przez linie lotnicze ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. To było dziś na tyle z dzisiejszych newsów. Jeśli Wam się spodobało, możecie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie, jaki news Wam się najbardziej podoba. Trzymajcie się, miłego dnia, wieczoru i cześć.